Szczęść Boże wszystkim. Pozdrawiam Was serdecznie w niedzielę w oktawie wielkanocnej. Dzisiaj Jezus przychodzi do swoich uczniów pomimo drzwi zamkniętych, zaryglowanych na cztery spusty. On staje pośrodku nich i mówi: pokój wam. Tak, my także jesteśmy zamknięci, zaryglowani poprzez tą epidemię. Chcielibyśmy wyjść, chociażby iść na Eucharystię do kościoła. Nie możemy. Więc Jezus znajduje do nas drogę, aby dojść do naszych serc, chociażby właśnie poprzez internet, telewizję możemy uczestniczyć w Eucharystii. Ale to nie jest jedyny sposób docierania Jezusa do naszych zamkniętych domów. On dociera do nas przede wszystkim poprzez otwarcie naszej wiary. Otwieramy nasze serce na Jego przyjście, a wtedy nie ma żadnych zamków, drzwi zamkniętych i murów, nawet gdyby były bardzo grube. Jezus pragnie nam dzisiaj powiedzieć: pokój wam, szczególnie w tym trudnym czasie tej zarazy, kiedy tak potrzebujemy tej nadziei, tego kojącego słowa. On jest nad tym wszystkim. Mówi jakby: nie martwcie się, ja jestem z wami, pokój wam. No ale nie ma dzisiaj Tomasza, pewnie gdzieś poszedł, może na zakupy. Dzisiaj to by musiał wziąć maskę. No i wraca, apostołowie tłumaczą mu, że widzieli Pana. No ale Tomasz, wiecie, to jest taki racjonalista, taki empiryk, przedstawiciel współczesnego człowieka. Jak nie zbada pod mikroskopem, pod lupą, jak nie dotknie, nie uwierzy. Nawet mówi: dajcie mi spokój, halucynacji dostaliście jakieś, ja tylko jeszcze tutaj jestem przy zdrowych zmysłach. Jak tego palca nie włożę do boku Chrystusa, nie uwierzę. No i po ośmiu dniach przychodzi Jezus do apostołów i szczególnie do tego Tomasza i mówi: włóż tutaj rękę do mojego boku, nie bądź już niewierzącym. I Tomasz mówi piękne, cudowne zdanie: Pan mój i Bóg mój. Jedno z najpiękniejszych zdań w Ewangelii. Pan mój i Bóg mój. Słuchajcie, dobrze, że był taki Tomasz, taki właśnie empiryk, nie do końca wierzący, dopóki nie zobaczył, nie dotknął, nie uwierzył. Ktoś powiedział, że niewiara Tomasza doprowadziła do wiary w zmartwychwstanie Chrystusa więcej ludzi niż wiara pozostałych apostołów.
Ta niewiara tego Tomasza świadczy o tej autentyczności Ewangelii. To nie wszystko jest takie różowe. Był człowiek, który do końca nie wierzył. Byśmy dzisiaj powiedzieli taki advocatus diaboli zmartwychwstania Chrystusa. No ale kiedy już zobaczył, to uwierzył. I on dla nas jest dzisiaj takim bardzo bliskim przyjacielem. Jezus mówi, błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Pewnie to też odnosi się do nas. Miejmy taką nadzieję. Ósmego dnia Jezus przyszedł do apostołów ponownie. Ósmy dzień to jest jakby poza czasem, bo przecież tydzień u Żydów kończył się szabatem i najpierw Jezus przyszedł pierwszego dnia, potem ósmego i teraz kończy się ta oktawa. Ale Jezus pozostaje, On nas wprowadza w jakiś inny czas, czas zmartwychwstałego Pana, jakiś kairos, w jakąś wieczność. To jest cudowna rzecz. Dzisiaj także mamy niedzielę, która nazywa się Niedzielą Miłosierdzia Bożego. To miłosierdzie nie ogranicza się tylko do przebaczania grzechów, tak często to rozumiemy. Miłosierdzie to jest dar, każdy dar Boga. A dzisiaj ten dar jest nieskończony. To jest jakaś wieczność, która się przed nami otwiera. I Jezus każdego dnia mówi pokój wam. On wlewa w nasze serce nadzieję i mówi, ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Wieczność weszła w naszą czasowość, w czasoprzestrzeń. I dziękujmy za to Bogu i cieszmy się tym. Życzę wam pięknej niedzieli. Szczęść Boże.